Ten film przynosi specjalną wiadomość od Twoich aniołów stróżów, specjalnie skierowaną do Ciebie. Przypadkiem ukazały się ukryte myśli kogoś o Tobie, a ta osoba jest zaniepokojona możliwością, że zrozumiesz prawdziwe uczucia, jakie dla Ciebie żywią. Wyobraź sobie głęboką, jednak milczącą miłość, pełną szacunku i szacunku, starannie ukrywaną w sekrecie. Kto mógłby być tą osobą i dlaczego zdecydowali się ukryć te emocje do teraz? Istnieje ktoś bardzo wyjątkowy, kto od jakiegoś czasu pielęgnował spokojną, choć intensywną sympatię do ciebie. Nie dzielili się prawdą o swoich uczuciach z nikim, woląc podziwiać cię z daleka. Ich oczy mogły cię śledzić po pomieszczeniu, a ich serca mogły przyspieszać na widok twego uśmiechu, ale ich usta pozostały zamknięte. Jednak niedawno niechcący wypowiedzieli swoje poufne myśli przed znaną osobą w chwili chwilowego poślizgu. Jedno słowo za dużo, spojrzenie zbyt długie. Teraz martwią się, że możesz odkryć prawdę, a ten strach jest tak samo realny jak miłość, którą skrywają. Kolejny raz ktoś jest zaniepokojony twoim zauważeniem ich autentycznych uczuć. Czy możesz poczuć niepokój tej osoby? Czy możesz wychwycić, jak ich serca biją szybko, obawiając się, że ich najgłębsza tajemnica zostanie odkryta? Te pytania są intrygujące, nieprawdaż? Osoba w kwestii naprawdę się troszczy i szczerze o ciebie dba. Ich prawdziwe uczucia nie wynikają z egoistycznego pragnienia posiadania cię czy bycia jedynym źródłem twojej radości. Wręcz przeciwnie, pragną dla ciebie jak najlepiej, nawet jeśli oznacza to, że nie będą przy tobie. Ich miłość jest bezinteresowna, napędzana szczerym pragnieniem zobaczenia cię szczęśliwym i zdrowym. To jest słodka miłość, gdzie twoje potrzeby i szczęście przewyższają ich własne pragnienia. Widzieli twój rozwój, twoje osiągnięcia, twoje śmiechy, a nawet twoje wyzwania, zawsze pragnąc podzielić się tymi chwilami lub oferować wsparcie. Niemniej jednak wybrali milczenie, milczenie pełne miłości i podziwu. Niestety, niedawny incydent sprawił, że niechcąco ujawnili więcej niż powinni, co spowodowało ich panikę. Możesz sobie wyobrazić tę sytuację.
Luźna rozmowa, być może znaczące spojrzenie osoby, która słuchała, i nagle wypowiedziane słowa, sugerujące uczucia, które ukrywali. Zapanowali nad paniką, gdy zdało sobie sprawę, że stało się to przed osobą, która cię zna i która potencjalnie mogłaby cię poinformować. Możliwe, że zbłędli, zdarzywszy sobie sprawę z tego, co zrobili. Sam pomysł takiej rewelacji przeraża tę wyjątkową osobę. Prawdą jest, że boją się cię stracić, dlatego nie dzielili się dobrowolnie swoimi uczuciami. Są przekonani, że ich miłość jest jednostronna i zawsze obawiali się, że dowiedziawszy się prawdy, możesz się oddalić. Jak kruche i cenne muszą być te emocje. Nawet jeśli dobrze zaakceptują myśl o tym, że nie staniesz się ich romantycznym partnerem, wciąż pragną być częścią twojego życia. To dlatego wybrali utrzymanie swoich uczuć w tajemnicy, ciesząc się twoim uczuciem z daleka, zachowując marzenia i wspomnienia pełne twojej obecności, ale przesiąknięte tęsknotą, którą trudno wyrazić słowami. Dlatego też z tych samych powodów w nadchodzących tygodniach możesz zauważyć subtelne zmiany w ich zachowaniu wobec ciebie. Możesz dostrzec wahanie w ich słowach, nerwowe spojrzenia lub nawet niewytłumaczalne oddalenie. Niemniej jednak, chyba że podejdziesz do nich bezpośrednio i zapytasz o to, prawdopodobnie nigdy tego nie ujawnią i być może będą starali się unikać tego tematu. Tego rodzaju zachowanie może być mylące dla tych po drugiej stronie, zwłaszcza gdy wiąże się z tak głębokimi uczuciami. Czy tobie to znajome? Możliwe, że przeoczyłeś znaki, które twoi aniołowie stróżowie chcieli, żebyś zauważył. Aby rozwiązać tę tajemnicę i zrozumieć zakres tej ukrytej miłości, nie trzeba działać natychmiast. Ta sytuacja wymaga delikatnego podejścia, ponieważ dotyczy emocji obu stron. Przyjmij tę rewelację, zrozum jej znaczenie i wielkość. Daj sobie czas i przestrzeń, aby przetworzyć swoje własne uczucia i rozważyć, jak chcesz iść dalej. Jakie są nachylenia Twojego serca? Jakie możliwości się przed Tobą otwierają?
Pamiętaj, że empatia jest niezbędna do zrozumienia perspektyw innych i znalezienia najlepszej drogi do przodu. Zastanów się nad tą unikalną więzią i rozpoznaj, że jesteś podziwiany za to, kim jesteś, cichutko umiłowany, ale z miłością, która przejawia się jasno i głęboko. Chciałbym zakończyć modlitwą za Ciebie. Panie, obdarz ich spokojem, aby zrozumieli głębokość ujawnionych emocji, mądrość, aby rozeznali prawdziwe pragnienia swoich serc i współczucie, aby docenili cichą miłość, która wzbogaciła ich podróż. Niech znajdą pocieszenie wiedząc, że są cenieni poza słowami i prowadzeni przez niewidzialne siły, gdy nawigują przez złożoność emocji, która ich otacza. Amen. Ta wiadomość jest skierowana specjalnie do Ciebie. Przekracza moc słów. To objawienie, historia miłości jeszcze niewyrażona. To połączenie wykraczające poza zwykłe zrozumienie i teraz jest w Twoich rękach. Czy Tobie to już kiedyś się przydarzyło? Pozwól tym słowom wzbudzić w Tobie niezbędną siłę i motywację, ponieważ jesteś w centrum głębokiego połączenia, cisza symfonia emocji. Jak reagujesz na wieść, że jesteś głęboko podziwiany i troszczony? Czujesz ciepło, zamieszanie, a może chęć pogłębienia tego związku? Jaki będzie Twój kolejny krok w obliczu tej nowej wiedzy? Będziesz szukać prawdy, czy pozwolisz jej pozostać jako tajemnicę? Jakakolwiek by nie była Twoja decyzja, pamiętaj, że Wszechświat jest po Twojej stronie. Prowadzi Twoje kroki i celebruje Ciebie jako unikalną duszę, dotkniętą niezwykłą miłością. Wpisz osiemset osiemdziesiąt osiem, aby przyjąć tę wiadomość i błogosławieństwa, które niesie ze sobą dla Ciebie. Rozważ pozostawienie pozytywnego komentarza dla innych widzów, którzy mogą potrzebować dawki pozytywności w swoim dniu. Wszechświat widzi to jako gest życzliwości, który karmi krąg dobrej karmy. Rozsiewając pozytywność, będziesz zbierał błogosławieństwa Wszechświata. Wspólnie podnosimy się nawzajem i tworzymy falę korzystnej energii. Bądź błogosławiony i trwaj w wierzeniach i celach, gdzie Bóg planuje Cię błogosławić, dziś i zawsze, aż do kolejnego momentu łaski, miłości i pokoju. Amen.